Legal, tender and fine. She's not conceited, but she knows she's a dime. She's legal, tender and
Witam w kolejnym odcinku Shotguna. W dniu dzisiejszym chciałbym porozmawiać na temat bezpieczeństwa użycia rewolweru w stosunku do pistoletu, szczególnie jeżeli chodzi o chwyt pistoletowy. Lewą rękę często układamy przed prawą ręką, kciuki układając wzdłuż jednej linii. Jest to absolutnie niedozwolone w przypadku rewolweru, ponieważ bardzo znaczna część energii, zależnie od amunicji, ale może to być nawet trzydzieści, trzydzieści pięć do czterdziestu procent, przedostaje się w tym miejscu, w szczelinie pomiędzy <clears throat> bębnem nabojowym a lufą. <clears throat> I energia, która wyzwala się w tym miejscu, no jest na tyle duża, iż może z łatwością uszkodzić nam kciuki. Dlatego trzymanie w ten sposób rewolweru jest absolutnie zabronione. Druga ręka powinna być albo nałożona na rękę pierwszą i kciuk schowany poniżej, lub, <clears throat> co również umożliwia nam większą kontrolę nad rewolwerem, podtrzymanie rewolweru nieco z dołu, więc zarówno ten chwyt jest prawidłowy, jak i ten chwyt jest prawidłowy, aczkolwiek zabronioną rzeczą jest absolutnie wysuwanie kciuka do przodu. Jest to wyjątkowo niebezpieczne. Ja za chwilę owinę papierem rewolwer i zobaczymy, co się stanie w takiej sytuacji, kiedy oddam strzał, natomiast ta przestrzeń będzie zablokowana. Gwarantuję, że to samo stanie się z naszymi kciukami. Podstawowym błędem jest praca z, z kurkiem. Pamiętajmy, że jest rewolwer współczesny, jest tak zwanym rewolwerem double action, co oznacza, iż napiąć kurek możemy poprzez naciśnięcie spustu, jak również poprzez odwiedzenie kurka i oddanie strzału yy, dopiero w momencie, kiedy kurek jest odwiedziony.
Zwróćmy uwagę, iż y, zrobiłem tu y, następującą czynność. Najpierw wycelowałem broń, a dopiero potem odwiodłem kurek i to jest właściwa kolejność. Nie tak jak w pistolecie, kiedy to będziemy biegać z odciągniętym kurkiem i palcem wzdłuż broni. Raczej tego typu chwyt pistoletowy również jest niedobry dla rewolweru. Dlaczego? Tak samo energia wydostaje się z drugiej strony i w przypadku napiętego kurka bardzo łatwo zaczepić o wyjątkowo wrażliwy spust, ale również w przypadku, kiedy mamy rękawiczkę i usiłujemy napiąć kurek drugą ręką, obracający się bęben zwyczajnie może nam tą rękawiczkę wciągnąć. Po to jest kabłąk, żeby na nim trzymać palec w przypadku rewolweru. Aczkolwiek w momencie, kiedy celujemy, palec najpierw powinien być wyprostowany wewnątrz kabłąka, a dopiero następnie, dopiero na celu odwodzimy kurek. Kurek nam odjeżdża od palca i dopiero dociągamy do niego palec. Nie powinno być sytuacji takiej, kiedy przy odciągniętym kurku biegamy w ten sposób z palcem wzdłuż bębna. Palec powinien cały czas być wewnątrz kabłąka spustowego, o ile oczywiście celujemy broń w celu oddania strzału. W momencie, kiedy chcemy zrezygnować ze strzału, powinniśmy w pierwszej kolejności zdjąć lufę z celu, przytrzymać kurek, nacisnąć język spustowy, zwolnić kurek i w ostatniej chwili zwolnić dopiero język spustowy. Zdecydowanie łatwiej jest manewrować kurkiem, kiedy mamy rękę w tą stronę, nie napięte ścięgna, niż w ten sposób, trzymając lufę do dołu. Poza tym mamy kontrolę wzrokową nad tym, co się dzieje. Trzecim, chyba najważniejszym elementem jest takim, że kierując broń do dołu, no jednak mamy tutaj nogi innych ludzi. Pamiętajmy, że no, sytuacja, którą opisuję, nie sytuacja na strzelnicy, kiedy cały czas możemy stać z bronią wycelowaną w kierunku tarczy, lecz sytuacją, kiedy rzeczywiście dookoła poruszają się inne osoby, poruszają się cywile. Wówczas okazuje się, że zdjęcie lufy w kierunku górnym jest zdecydowanie bardziej bezpieczne niż manewrowanie rewolwerem do dołu.
Ostatnia rzecz, na jaką warto zwrócić uwagę, to w jaki sposób bezpiecznie przenosić rewolwer po strzelaniu. Otwieramy bęben nabojowy, sprawdzamy, czy wszystkie spłonki zostały zbite, czy wszystkie naboje zostały zużyte. Następnie wkładamy palce w, ponad bęben nabojowy w otwarty szkielet broni i w taki sposób właśnie możemy najbardziej w sposób bezpieczny z rewolwerem się przemieszczać. Warto jeszcze zwrócić uwagę na to, jakie siły należy użyć, aby rewolwer double action poprzez nacisk na spust samoistnie napiął. Raczej jest to niemożliwe pod wpływem własnego ciężaru. Naprawdę potrzeba bardzo dużego nacisku, żeby kurek został napięty. Co innego w przypadku odwiedzionego kurka. Mówiliśmy, mówiliśmy o rewolwerze i o tym, iż są sytuacje, kiedy palec powinien być wewnątrz kabłąka spustowego właśnie z przyczyn bezpieczeństwa. Natomiast w przypadku takiego pistoletu palec powinien być ułożony zawsze na szkielecie broni, poza kabłąkiem języka spustowego i to w każdej sytuacji. Wtedy, kiedy obsługujemy broń, wtedy, kiedy celujemy, kiedy składamy się do strzału, palec wędruje na język spustowy tylko bezpośrednio przed oddaniem strzału. Nawet w momentach przerwy pomiędzy kolejnymi strzałami palec powinien wrócić z powrotem do tej pozycji. Oczywiście wkładanie pistoletu do kabury, wyciąganie, to również palec w tym miejscu. Jest tylko jedna sytuacja, kiedy palec może wylądować na języku spustowym. Moment oddania strzału.
Okay, now, just lean up against that door. When I give the word go, we just, we just go through it and blast at the same time.
She came as in the book Mickey Spillane. That Saturday night dark masquerade.